Hej, widzę, że gracie długo w Wildcraft, czy dacie mi coś legendarnego?
Sorry, ale w Wildcrafcie nie można dawać rzeczy innym graczom.
Nie rozumiecie, że niektórzy są biedni i nie mają pieniędzy, aby wydawać ich na grę.
Ale rzeczy w Wildcraft są darmowe, jedynie Wild Club jest za pieniądze.
Po prostu macie bogatych rodziców i jesteście rozpieszczeni, żałujecie biednym parę złotych.
Ale mówiłam, że to darmowe.
To nie jest darmowe.
Alex, bo ty mnie chyba nie kochasz.
Ariel, kocham cię, skąd takie przeczucia?
To dlaczego wczoraj grałaś z jakąś szarą łapą, a potem ze Śnieżynką?
Szara łapa to moja siostra, a Śnieżynka to kuzynka moja, całej im podbić level, a ty mówiłaś, że nie mogłaś grać.
A no tak, nie mogłam grać, ale wpadłem na pięć minut zobaczyć, z kim grasz.
X D, ale noob z dwadzieścia jeden levelem i ubrany w jakieś szmatki.
Ale ja ci nic nie zrobiłam, dlaczego tak mówisz, przykro mi jest.
Po pierwsze dobrze, że jest ci przykro, a po drugie ja mówię prawdę.
Każdy był nobem na początku, nie podoba mi się, jak do mnie się zwracasz, więc zgłaszam cię.
Nie, proszę, nie zgłaszaj mnie, przepraszam.
Okej, nie zgłoszę cię, ale przeproś wszystkich, których wyzywałaś i obiecaj, że nikogo tak już nie potraktujesz.
Obiecuję.
A, a pomocy przemieniam się w demona.
Ale co ty robisz?
No przemieniam się w demona, pomóż mi. Za późno, teraz uciekaj, bo cię zjem.
Co z tymi ludźmi jest nie tak?
Run.